Ja myślę, że przede wszystkim rzeczywiście prace nad tym projektem są związane z tym, że my mamy mieć na względzie głównie dobro dziecka, bo już samo rozstanie się rodziców jest problemem, bo oni nawzajem obrażają się w jakiś sposób, jedno drugiego karze, ale dziecko jest kartą przetargową. I myślę, że ważne jest to, żebyśmy zwrócili uwagę na, tak jak opierał się pan senator Szymański tymi badaniami psychologicznymi, więc zależy wszystko od tego, jaka jest teza w danych badaniach postawiona. Bo myślę, że w zależności od tezy to są różne wyniki tych badań. A nie ulega wątpliwości, że dziecko do trzeciego roku życia rozwija się najszybciej i kwestia rozstania się z daną osobą, ja nie mówię tu nawet z ojcem, z babcią, z ciocią, niewidzenie jej przez tydzień czy przez dwa, to za chwilę ta osoba się staje osobą całkowicie obcą i nie ma żadnego wpływu wtedy na kwestię rozwoju dziecka. Jeżeli dziecko ma być, ma się czuć bezpieczne, ma się czuć kochane, to potrzebuje i mamy, i taty. No i o tą właśnie rodzinę i o prawidłowy rozwój dziecka my walczymy, więc ja jestem zdania, że powinniśmy tą pracę jak najbardziej kontynuować. Tam, gdzie są jakieś kwestie do poprawienia, to oczywiście wnosić poprawki, ale praca nasza nie wyklucza pracy w Sejmie nad drugą ustawą. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, no, w, w, pierwszeństwo przyznajemy senatorom jako członkom komisji, natomiast później będą goście. Bardzo proszę, pan przewodniczący Mieczysław Augustyn.
Na wniosek Rzecznika Praw Dziecka w poprzedniej kadencji pracowaliśmy nad zmianą tych samych artykułów. Postępowaliśmy ostrożnie, mając na względzie to, o czym mówiła pani przewodnicząca, że jednak przede wszystkim chcemy widzieć dobro dziecka, stosowanie opieki naprzemiennej jest możliwe, co w poprawkach zauważył też pan senator Szymański, ja te poprawki popieram. W określonych sytuacjach jest ryzykowne, nie zawsze możliwe. Oczywiście artykuły proponowane są fakultatywne. Ostatecznie orzeka o tym sąd. I należy pokładać nadzieję, choć pewnie na tej sali nie wszyscy ją podzielają, że sąd będzie się zachowywał w tej materii wystarczająco rozważnie.
Chciałem poprzeć pracę nad tym projektem, dlatego że ze stroną społeczną, z wieloma osobami, które są tu i dzisiaj obecne, umawialiśmy się, że tamte przepisy zostaną poddane ocenie. Czy one realizują w wystarczającym stopniu prawo do opieki przemiennej, czy też w niewystarczającym stopniu. Ta petycja pokazuje, że ogromna grupa zainteresowanych osób uważa, że tamten przepis nie był wystarczający. Dlatego uważam, że trzeba rozważać zrobienie drugiego kroku, oczywiście też rozważnie. I jednak jestem za kontynuowaniem tych prac, bo jak słyszymy, projekt ministerialny wprawdzie szerszy, zapewne zawierający inne ważne, ale jak słyszę też i kontrowersyjne rozstrzygnięcia, może być weryfikowany, jeśli spotka się z naszym projektem w Sejmie. I można powiedzieć, że mamy tutaj, może to będzie za duże słowo, ale taką pragmatykę, taki zwyczaj, że mimo, no to dotyczy na przykład wyroków Trybunału Konstytucyjnego, innych sytuacji, że mimo, że są przedłożenia rządowe, Senat w miarę możliwości kontynuuje pracę nad swoimi przedłożeniami, bo przecież jest szansa, a teraz po wycofaniu tamtego projektu z obrad taka szansa się pojawia, żeby te projekty się spotkały. I my nie zmarnujemy tego czasu tutaj na pewno, a wydaje mi się, sądząc z wypowiedzi, że, że ten projekt jest bliższy oczekiwaniom autora, autorów petycji.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Także podtrzymuję stanowczo ten wniosek pani senator Orzechowskiej.
Dziękuję bardzo. Kto z senatorów? Kto z senatorów chciałby? Pani senator Zdrojewska. Bardzo proszę o krótką wypowiedź. Pan, później pan senator Czerwiński i jeszcze pan senator.
Szanowni Państwo, chciałam zwrócić uwagę na to, że, że praca już, już trwa, kosztowała nas sporo wysiłku, naprawdę. To są skomplikowane rzeczy i pracowały nad tym, już w tej chwili pracują nad tym aż trzy komisje. Myślę, że pomimo, że projekt jest jeszcze niegotowy, bo jeszcze, bo jeszcze, jak, jeszcze możemy wprowadzić jakieś poprawki, no ale to, to co jest najważniejsze, to wydaje mi się, że wykonaliśmy jako senatorowie ogromną pracę już. Druga rzecz jest taka, że jeżeli istnieje ta komisja petycji i jest ta prerogatywa, a my będziemy odstępować za każdym razem, bo gdzieś jakiś projekt B S, a może, a może będzie, No to uważam, że to jest, że to jest bardzo niedobre, jeśli chodzi w ogóle o pozycję Senatu i, i ludzie też, no po co mają pisać później do nas petycje, jeżeli pod koniec prac, jeżeli już jesteśmy mocno zaawansowani, nagle ta praca jest wyrzucana do kosza, dlatego że rząd złożył jakiś projekt, który nie wiadomo jaki jest, bo my go jeszcze dokładnie nie znamy i tak dalej, i tak dalej. Także to, no, no, no tak, ale dotyczy przede wszystkim Doty, zwracam uwagę, że myśmy się pochylili nad jednym problemem, ale bardzo dokładnie. Natomiast rząd no, przedstawił jakiś szeroki projekt dotyczący bardzo wielu rzeczy, a y, y, więc myślę, że tutaj my mamy też już bardziej to przegadane i przemyślane, jeśli chodzi o, o, też o stronę społeczną. Ja zwracam uwagę, że pomimo, że to nie dotyczy tak dużej grupy osób, bo tu, bo, które chcą, chcą tej opieki naprzemiennej, bo to nie, bo to nie jest, zwracam uwagę na to, że trzeba te sprawy uregulować, bo niestety, niestety pięćset plus sprawi, że będzie więcej wniosków. Ja tak uważam po prostu, z różnych względów i te sądy będą musiały się z tym zmierzyć.
Dobrze.
Także powinny być przepisy takie, które dadzą szansę tym, tym dobrym ojcom, którzy chcą wychowywać dzieci razem z, ma z matkami, a czasami matką. Oczywiście tak samo równolegle.
Dobra.
Także to już kończę, to tyle.
Dobrze.
I chciałam wesprzeć jakby ten nasz
Dziękuję.
Niezwykłe zmiany
projekt.
Dziękuję bardzo. Pan
dotyczą przede wszystkim setek tysięcy dzieci w naszym kraju w postępowaniach rozwodowych, a także w postępowaniach rodzinnych. Jest to niezwykły sukces. Zagłosowali senatorowie ponad podziałami politycznymi. To nas bardzo cieszy. Było dziesięć głosów za i tylko trzy wstrzymały się od głosowania. To jest no, niesamowite, co się dzisiaj stało i dziękujemy wszystkim senatorom obecnym w tym budynku. No to jest po prostu niesłychane, co się dzisiaj stało. To się pisze historia, naprawdę. Dziękuję bardzo.